Cześć, witam Cię w filmie, dzięki któremu będziesz zarabiać więcej na tworzeniu stron internetowych, albo przynajmniej zdobędziesz większą ilość zleceń. Chciałbym poruszyć w tym filmie temat bardzo powszechnego błędu, który sam popełniałem przez naprawdę bardzo długi okres czasu, przez który prawdopodobnie straciłem wielu klientów. Nie chcę, żebyś Ty go popełniał, dlatego chciałem się z Tobą podzielić przemyśleniami na temat właśnie tego, no tak jak już wspominałem, powszechnego błędu. A ten błąd to chęć sprzedania usługi zamiast zaoferowania pomocy klientowi. Ja nazywam się Adrian Zieliński i pomagam freelancerom oraz agencjom tworzącym strony internetowe w pozyskiwaniu nowych klientów za pomocą marketingu oraz reklamy. Czyli mówimy tutaj o reklamie płatnej, mówimy tutaj o sprzedaży, mówimy tutaj o budowaniu oferty i wszystkich aspektach nawiązujących właśnie do tych rzeczy. I naprawdę około dziewięć na dziesięć osób, z którymi rozmawiam na tematy sprzedażowe w branży tworzenia właśnie stron internetowych, popełniają jeden i ten sam błąd. A tym błędem jest podejście. Twoje nastawienie. Twoje nastawienie właśnie do sprzedaży, do rozmowy z klientem. Że już podczas wykonywania telefonu do klienta, czy chociażby pisanie z klientem, bo nazwałeś go na grupie na Facebooku i piszesz z nim przez Messengera, to bardzo częstym błędem jest nastawienie na to, że musisz klientowi koniecznie sprzedać swoją usługę stworzenia strony internetowej, co de facto daje odwrotny do tego efekt. A dlaczego to daje odwrotny efekt? Ano dlatego, że klient to wyczuwa. Najzwyczajniej w świecie to wyczuwa i ty też to zapewne byś wyczuwał, gdyby ktoś chciał ci tylko i wyłącznie sprzedać swoją usługę.
Oh shit. Here we go again.
I z takim nastawieniem od razu do ciebie przyszedł, że musi ci po prostu coś sprzedać, że ty musisz mu dać swoje pieniądze. Zamiast takiego podejścia, że musisz klientowi koniecznie sprzedać swoją usługę, obierz taktykę taką, że chcesz klientowi pomóc w rozwoju jego biznesu, czyli chcesz mu pomóc zarabiać więcej, chcesz pomóc mu zwiększyć swoją rozpoznawalność, chcesz mu pomóc, by zyskał wiarygodność o wiele większą w oczach klientów swoich. Hej, to taki szybki przerywnik, wbijaj koniecznie na naszą grupę na Facebooku, gdzie zdobędziesz tipy, wskazówki, różne porady i przede wszystkim wartościową wiedzę, jeśli chodzi o marketing i sprzedaż w branży tworzenia stron internetowych, więc myślę, że to jest coś, co Ci się bardzo przyda. Link jest w opisie, już nie mogę się doczekać, aż się tam spotkamy. Ważne jest zrozumienie tego, że klient nie oczekuje od Ciebie, byś Ty mu sprzedał swoją usługę, tylko on oczekuje pomocy, że Ty mu pomożesz w rozwoju jego biznesu, że Ty mu pomożesz swoim czasem, swoimi umiejętnościami i swoim profesjonalizmem. Czyli klient oczekuje po prostu dobrej obsługi klienta, dokładnego zbadania jego potrzeb i profesjonalnego doradztwa. Więc jeśli podczas telefonu do klienta od razu będziesz mieć takie nastawienie, że chcesz mu pomóc, chcesz mu pomóc w, w tym, żeby zarabiał więcej, żeby jego firma miała większą rozpoznawalność, żeby miał większy autorytet, żeby miał większą wiarygodność na rynku czy swojej ogólnej branży, to nie dość, że weźmiesz więcej za zlecenie, ponieważ będziesz miał bardzo dobrą obsługę klienta i profesjonalnie mu po prostu w tym wszystkim doradzisz, to do tego jeszcze zwiększysz o wiele bardziej swoje szanse na to, że klient wybierze Ciebie, a nie Twoją konkurencję. Żyjemy w erze, gdzie każdy każdemu chce coś sprzedać, a ludzie nie chcą, by im sprzedawano, tylko oni chcą kupować. Ale by to mogli zrobić, musisz dać im do tego odpowiedni powód. I z tą myślą Cię zostawiam. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego odcinka i widzimy się już w kolejnych. Cześć!